Naszym gościem jest pan
Robert Bąkiewicz, Brygada Mazowiecka.
Panie Robercie, proszę powiedzieć, dlaczego dzisiaj przed wejściem do sądu w Warszawie ONR zorganizował konferencję prasową?
No, uważamy to za karygodne zachowanie KOD-u, to co się wydarzyło w Gdańsku. Chcieliśmy pokazać <clears throat> naszą wersję zdarzeń. Chcieliśmy pokazać prowokatorów. Chcieliśmy ujawnić, jakie były szczegóły. Chcieliśmy powiedzieć o tym, że kłamstwa nie mogą w opinii publicznej krążyć bezkarnie. I chcieliśmy zawiadomić wszystkich, że w stosunku do pana Mateusza Kijowskiego i Romualda Szumełdy złożyliśmy już pozew do prokuratury. Jakby.
Przypomnijmy, co się stało w Gdańsku w czasie pogrzebu dwojga wielkich polskich bohaterów Inki i Zagończyka.
Znaczy, no, na te uroczystości, gdzie gromadzili się bohaterowie, gdzie gromadziły się społeczność patriotyczna, no trzeba powiedzieć sobie szczerze, elita dzisiejszego narodu, elita, która się odtwarza. Elita w znaczeniu takim moralnym i mentalnym. Przybyli członkowie KOD-u z flagami. Jakby wiadomo było, można było się domyślić, że to będzie budziło pewne kontrowersje. Pomimo tego ludzie zachowywali się naprawdę godnie i spokojnie. Do momentu, dopóki nie przybył pan Szumełda z panem Kijowskim pod kościół. W trakcie trwania mszy, już powiem, że to było gdzieś po godzinie trwania mszy świętej. No i od tamtego momentu nastąpiła eskalacja niechęci KOD-u i niechęci reszty społeczeństwa, która brała udział w tych obchodach. No, zaczęły padać ze środowisk kodowskich krytyczne uwagi pod adresem Zagończyka. To niesamowicie zbulwersowało ludzi. Zaczęły być rzucane hasła demokracja, demokracja, no, które uważane były za całkowicie niestosowne. Pomimo tego ludzie zachowywali się i tak nadzwyczaj wyrozumiale. Doszła do grupy kodowców, doszło chyba dwóch, trzech motocyklistów, którzy prosili o to, żeby opuścili to, żeby zobaczyli, że sytuacja się zaognia i mogą być tego <clears throat> jakieś niemiłe konsekwencje, że zakłócają w ten sposób mszę świętą. No oczywiście nic takiego się nie stało, tylko dalej liczyli na to, grali na eskalację tej prowokacji.
Chcieli zostać męczennikami. Przypomnijmy, że środowisko KOD-u nie ma zdolności honorowej do uczestnictwa w takich wydarzeniach. Poparcie KOD-u dla postkomunizmu w Polsce i tego systemu, który był patologiczny, jest bardzo szokujące i niewątpliwie zgodzi się pan, że obecność między innymi dlatego z kodowców na tej uroczystości była szokująca.
No oczywiście, że była szokująca. No to ludzie, którzy głoszą często, którzy bronią jakby całego systemu komunistycznego. Przypomnieć należy pana Kijowskiego, który w jakiś sposób się wypowiadał. Wypowiadał się jednym z żołnierzy wyklętych w sposób bardzo krytyczny, wręcz całkowicie negujący jego działalność. No, to było jakby naturalne. Ja nie biorę pana Kijowskiego, czy ci ludzie na pewno, którzy tam byli, nikt nie brał, że jest niespełna rozumu. No widział, jakie są konsekwencje, widział, jakie wyraża wcześniej poglądy i że to będzie, że to jest pewna schizofrenia, <clears throat> przychodząc tam na te miejsca.
Jakie decyzje już po uroczystości prawne podjął Obóz Narodowo-Radykalny?
No w tej chwili sekcja prawna przygotowała zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa ze względu na zakłócenie uroczystości religijnych. No i to złożyliśmy na tą chwilę. Być może sekcja prawna dalej się jeszcze będzie ustosunkowała do tych materiałów, które są gdzieś dostępne w mediach. No należy podkreślić tutaj, że to są wykluczające z siebie relacje tych uczestników. Oni podają sprzeczne, całkowicie sprzeczne informacje. Należy jeszcze dopełnić to, że pan Szumełda przyszedł z ręką zabandażowaną. No to jest jakby koronny dowód na to, że ci ludzie posługują się po prostu kłamstwem.
Odstawiają spektakl.
Spektakl.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.